Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Knajtlook, dzisiaj ze mną jest Góral.
Mama, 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 mama. Siema.
Mm, I tak, postanowiliśmy tym razem nagrać inną historię z gry Amnesia. E, mapa nazywa się I Dream i już kurwa coś podniosłem. <laughs> Dobra, to jakaś kartka.
Czekaj. Przecie...
Fuck, za...
Przecier z marihuany.
zaczęło się ciemno robić. Zaczęło się coś... <laughs> Zaczęło się ciemno robić.
No mówię ci, przecier z marihuany. Ale się robi fajnie.
Ty, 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 ty.
Zabaw.
E?
Ej, ciemno się robi.
Wczytywanie, wczytywanie mam. Gdzie ja jestem, ty?
O Jezu! O Jezu, padam.
Gdzie ja jestem?
Ej, mój bohater zajebał glebę, jakby był po wódce.
Aaaa!
Co?
Coś na mnie dobija do drzwi! Z samego dźwięku się przestraszyłem!
O! O! O Jezu!
Aaaa!
O Jezu! Jezu!
Otwieraj się! Potwór!
A! O Jezu! Kurwa, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. Kurwa, ja pierdolę.
Aaaa! Idź sobie!
O! O Jezu! Kurwa, wyjebałem się. Jezu, jakie świeczki!
Aaaa! Laga! Laga! Nie! Spadaj!
O.
Nie oklucza!
Udało mi się! Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah!
Nie! Dobra, lecę dalej!
Motherfucking ścierwo!
Aaaa! Nie! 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 Nie!
Ej, byłeś w jakimś pokoju ze świecami? I don't recognize this room. It's huge. Huge.
Góral.
Co?
Góral, obudziłem się gdzieś. W miejscu ze świeczkami, jestem cały zalany potem. Darłem się jak nie wiem co. I boję się iść dalej. A ty gdzie jesteś?
Nie! O, o Jezu! O Jezu! O Jezu! Jezu! Wypierdalaj, kurwa. Ej, chyba nagranie wyłączyłem. Nie, jest, działa!
Sufit. E, e.
Ej, bateria z klawiatury mi wyleciały. Jest, mam się... Ej, człowieku, uważaj na następny pokój.
No dobra, a mi się cały czas patrzy w tego, w... Żyrandol. I co z tego, że tu jest żyrandol?
Lepiej uważaj na jakiś pieprzony żerandol, to nie będzie żerandol, tylko co innego.
<laughs> Lepiej mi. Ty, ale ja nic nie mogę zrobić, ty! Bo mi cały czas samo obraca tego, żeby się żyrandol patrzy.
Nie, tylko nie krzycz, tylko nie krzycz, człowieku. Nie krzycz teraz, nic się nie stanie. Tylko ja się wystraszyłem, mam nadzieję, że ty nie wystraszysz się tak jak ja.
No dobra już. Jakiś tu napój mam.
Ej, no miałem lampion i nie mam już. What the fuck?
Laudanum.
Aha, nie mam ten.
Dobra, cisza. Mam la... mam, mam tego... Aaaa! Potwór! Idź stąd, idź stąd, proszę, idź stąd, nie!
Ja pier... O! O Jezu! Idzie!
Nie, się. Ja już mam dosyć, to jest dopiero początek, nie!
O! Idzie, dobija się do mnie, dobija się do mnie do drzwi! Kurwa, kurwa.
Ej, co mam dalej robić? A, tu ja mam... Ja...
Uuu, rozwalił drzwi, idzie!
Tak, my nagrywamy to w ten sposób, że przechodzimy w tym samym momencie. Zaczęliśmy w tym samym momencie.
O Jezu! Idzie do mnie, Jezus! O Jezus, dobija się do mnie, do drzwi! Rozwalił mi drzwi. Dobra, padam, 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 padam!
Weź nie drzyj się, bo mi się coraz słabiej robi.
Ej, drzwi się zablokowały.
Dobra, ja wchodzę.
Aaaa! Aaaa! Jezu! Jezu, bije mnie!
Nie.
Jezu!
Nie drzyj się. Człowieku, jestem cały zalany potem.
O kurde!
Coraz to mało. Nie.
Zabił mnie. Zabił mnie. O Jezu, ja się spociłem, człowieku.
Ty. Jak tu się zapala latarnię?
Lepiej sobie kliknij zabić.
Jak tu się zapala latarnię? Kurwa mać. Jak tu się zapala latarnię? Jak tu się zapala latarnię?
Jest, nie ma go. Człowieku, nie ma go.
Dobra, jest jasno.
Ej, co cię...
Aaaa! Potwór! Potwór!
Dobra, mam jakieś pomieszczenie.
Jestem wolny! Mam nadzieję, że jestem wolny.
O! O Jezu.
Nie, nie!
Kurde, zamykam drzwi.
Mam nadzieję, że on mnie nie znajdzie.
Czaj. Mam klucz.
Mnie tu wcale nie ma.
Napoje. Czaj, I lost later again, sorry, I... O lol!
Nie! On zobaczy się do mnie, nie! Nie! Dobra, mam pomysł. Jesteś idiotą, jesteś idiotą, ja sobie ucieknę przed tobą, ucieknę sobie przed tobą. Tak, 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 tak! Nie, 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 jednak nie, nie jesteś idiotą, proszę nie bij, ale nie jesteś idiotą, ale nie bij! Mam klucz.
Jest! Udało mi się, przeszedłem. Motherfucker.
Człowieku, jestem cały zalany potem i przez ciebie, i przez siebie.
Ej, zgiń!
I przez amnezję.
Zgiń! Zgiń! Oni go, jak zginiesz, to już go nie będzie.
Leć! Leć!
Jak zginiesz, to go nie będzie.
Dobra, ej, ja ani raz nie zginąłem, udało mi się uciec, wczytywanie mam. Jesteś kawałek dalej ode mnie.
LOL! LOL, jaki czerwony pokój! Nie wchodzę. Tu jest krew, tu jest krew. I ktoś do mnie dzwoni, madafaka.
Ja, ja też jest, ja też widzę krew.
Ej, poczekaj. Muszę kogoś dodać do rozmowy. Ja zaraz do was wracam. Ej, zakończmy na chwilę nagranie. Błagam cię. Na chwilkę.
No ja nie mogę.
Na chwilkę.
Aaa! Potwór!
W takim razie ja zaraz do was wracam.
Nie? Zero. E, witamy was po raz kolejny. E, niestety wyrzucił mnie z gry. No i tak, kontynuujemy.
Yy, jest z nami. O Jezu!
Boję się tego czerwonego pokoju.
O Jezu! Wypierdalam, kurwa, stąd, ja pierdolę.
Ja się boję tego czerwonego pokoju.
Karol.
No co jest?
Przywitaj się!
Dzień dobry, z tej strony Kapitan Alien. E, nie witam was mega serdecznie, bo to nie moje wideo jest, no.
O Jezu!
No i to chyba tyle. Zapraszam serdecznie do oglądania i bum!
Ty, a tu jest klucz. Spoko.
Ej, nie widzę klucza.
Dobra.
Jaki klucz? Co tam się dzieje w ogóle u was?
Boję się.
Jest klucz! Jest klucz. Jest klucz.
No wstawaj, proszę.
Ale to rozumiem, że wy wygraliście na dwóch komputerach, tak?
O Jezus! Coś idzie po mnie.
Ta.
Nie, to nie idzie, to on się teleportował.
Aaaa!
Ty tęgi sukin kocie.
A gdzie ty jesteś przy tym rycerzu? Masz ten klucz wziąłeś, prawda?
Tak.
No ja też właśnie i właśnie chcę otworzyć te drzwi.
O Jezu, kurde!
Otwieraj te drzwi!
Znowu mi wyleciał.
Otwieraj te drzwi! Czemu ten...
Tylko myślałem, że mi się teleportował tu ten...
Słuchaj, ej, ale klucz nie pasuje.
LOL! Właśnie zauważyłem!
A, ja chyba już wiem, gdzie on pasuje. Musimy stąd wyjść.
Nie! Jest tu jeszcze, są jeszcze jedne drzwi przy tym. Jest!
No tak, tam gdzie jest ta krew.
Pasuje. No. Zamykam. Zamykam, zamykam.
Dobra.
O!
Weź, te cienie mnie przerażają.
Uuu, latarnię mam.
Co tam jest?
Mam latarnię? Mam latarnię!
Ja też mam latarnię.
Karol. Karol.
I mam kartkę.
Karol. Don't blink! Blink and you're dead. Don't turn back.
Jest.
Don't look away.
Starszy.
O kurde, nie patrz się z tyłu. Popatrzał! A. O fuck. Wait.
Dobra. Napój poczytalności.
Zygfryd! Jesteś ze mną. Ty tęgi sukinsynie. Szukałem cię.
Dobra, nie, muszę sobie przeszukać tutaj wszystko.
Motherfuckerski.
Ale ja mam kurwa ciarki na plecach, ja pierdolę.
Zygfryd. Ci...
O, jest oliwa.
O, o Jezu! O Jezu! O Jezu! Zamknięte! Zamknięte!
Co zamknięte? A bo dobra, nie chcę wiedzieć.
Jezus! Człowieku, gale ci wyjdą. Co? Okej, teleportował się sukinsyn. Nie chcę nic mówić, ale zesra się zaraz gaćki.
Dobra, nie chcę wiedzieć. Ja?
Tak.
Dobra, jest, chcę zobaczyć, co mnie spotka.
Czyku, czemu jestem sam? Nie jestem sam w domu, czyku. Nie mogę się drzeć.
Ja też nie jestem sam w domu.
<laughs>
Leć! Leć!
O! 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 Idzie po mnie! Idzie po mnie!
O, zniknął!
Idzie! Idzie, idzie, idzie! Biegnie po mnie, biegnie po mnie, biegnie po mnie, biegnie po mnie, biegnie po mnie. O, dobra, udało mi się, przeszedłem na drugą stronę.
A dobra, ja idę dalej. Ty, czym się włącza lampę?
F. Karol, ty jesteś czy nie?
A nie, nie ma.
Czemu on? Gdzie on polazł?
Nie wiem, dobra, już nie chcę, żeby... Znowu mi grę wyłączyło? Nie patrzę za siebie.
Dobra, znalazłem olej. Oh yeah, yeah, nigga. Mamy olej.
Dobra, wbiłem gdzieś.
Ej, tarcza, nie mogę wziąć.
Dobra, lecimy dalej.
Otwarte.
Widzę tarczę.
Zygfryd, jesteś moje kochanie. Mech, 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 mech.
Widzę tarczę.
Ej, nie chcę nic mówić.
Nie, ja to... Nie, nie wchodzę w tą ciemność. Nie, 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 nie wejdę. Nie ma bata. O, klucz mam.
Zygfryd, stój tu. Pilnuj.
Nie chcę wiedzieć, co to było.
Eee! Jedna beczka. What is off? Włączyło się! O kurwa! O Jezu, z dwóch stron nachują! A, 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 a. Mm. O Jezu! A, Jezu, Jezu, Jezu! Jezu, Jezu!
Jedna beczka. Ty, jedna beczka jest.
O, o, o.
Jezu, co to ma być? Co to ma być?
O, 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 o,
Z dwóch stron! Z dwóch stron! Jestem
o Jezus! Zygfryd, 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 Zygfryd.
Z dwóch stron biją!
Idziemy, idziemy stąd, idziemy stąd.
A!
O Jezu, muflon scream, muflon scream.
Nie bij! Nie bij!
Zygfryd, w tą stronę, w tą stronę, idziemy stąd.
A! Zginąłem!
It won't watch and there are no keyhole, but something else unlock it. Oh shit. Oh shit.
Zginąłem!
A ja nie. Czyku, mam lagi, mam lagi, mam lagi!
O dobra, jestem gdzieś. Wracam tam.
Teraz już nie będzie tam potworów, ale ja chyba będę musiał sobie zdarzyć marihuanki, żeby mi mózg wrócił do poprzedniego stanu.
Troszkę słabo cię słychać.
Już? Lepiej?
Nie, nie, to przez muzykę u mnie.
Czemu mi nie działa ten?
Nie wiem.
<clears throat> O kurde, człowieku, prawie się zesrałem w gajtki, nie?
Przez chwilkę cię y, słychać nie było.
Prawie się zesrałem w gajtki.
Ja też! Nie jesteś jedyny. Ale mam ciary na plecach, jestem cały mokry.
Mokry! To mało powiedziane, człowieku.
Ty, no nie mogę... Ty, nie mogę tego otworzyć. Nie mogę tych drzwi z powrotem otworzyć.
Jest, otworzyło się. Czyku, ja tu nawet nie mogę używać lampy. Co to ma być?
Powiedz czemu?
Nie wiem.
No ja też właśnie nie mogę, ja myślałem, że tylko u mnie jest jakiś błąd. Dobra, to tutaj chyba ten klucz będzie pasował.
Jezu, prawie się zesrałem.
Ja też.
Ej, tu nic nie ma.
Uff.
Ej, no troll.
Ty, no i co, że otworzyłem te drzwi?
Dobra, zaraz do was powracam w następnym odcinku.
Co mi...
Goodbye, everyone.
A!